Przepraszam bardzo.
Popraw internet, Dominik.
Halo, słucham.
Internet, bo ci ten.
Dobry. Major? Major to w wojsku.
Ja wszystko muszę kurwa. Te. Jestem.
Proszę?
Rozliczam się z internetem cały czas.
A kapitany też.
Mówię, ja muszę to pilnować.
A ja wiem.
No.
A, a pana kochanek w domu? Jakże nie masz? Ja słyszałem, że masz. O, a mnie ludzie donoszą. No? Nawet koń nie lubi mówić no, bo jak pierdolnie w zęby, to polecisz. Co? Nie, mnie, jak ja powiedział no na koniu, to mnie koń wilkowie wyjebał zęby.
Kobyła była.
Na konia mówi się wio, ani albo prr, ani no, bo koń nie lubi, zwierzę jest rozumne. Jak powiesz no, a podejdziesz tak pierdyknie jak kopyto, a jeszcze jak na ostro podkuty, to o, polecisz tam gdzie księżyc. Tak. Słucham? Tak. Bo ja powiedziałem no,
Tak.
No, przyjechali do znanych osób.
a nie wio. A, kon, a Klaśka się obejrzała i mówi tak. Czego, gamoniu, mówisz na mnie no? Czemu nie mówisz wio? Jak walnęła kopytem, to ja tylko gwiazdki widziałem. Tak, tak samo i tobie może walnąć.
Można nagrać? Można?
To daj to po ślubie. A ja z tobą ślubu nie brałem.
Nie masz iPhone'a?
Proszę to w, w chlewie.
Nie mam, nie mam.
Ja ci odpowiedziałem, proszę to w chlewie.
Mhm.
Ja? Polskim. Nie francuskim, nie japońskim. A ja, a, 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 a ja, a jak, a ja mówię po jakiemu? Po angielsku?
To starczy.
Ja mogę, ja mogę pogaworzyć po rosyjsku. Ja jeszcze raz mówię, nie mów do mnie proszę, bo ja nie proszę. A proszę, a proszę to to samo. A jak powiesz przed matką proszę, to matka jak pierdyknie ciebie zębami, to tylko będziesz, ciebie nie będzie na tym świecie. Daj to po ślubie, jeszcze raz ci mówię.
Wojtka chce.
A przyjedź, kurwa, i dam tobie tego swego pana. Jak posmokasz, to, to będzie fajnie. Jak posmokasz, to będzie mnie lżej, wiesz? A jeszcze jak, jak spuszczę się z twoją gębę, to o, będzie tak lżej, jak nie wiem.
O! Wiesz co? sześćdziesięciolatki takie mądre wyuczone jak nie wiem co. Mądrzejsze od, od ciebie. Nie, mówię, nie mów no no, bo jak pierdolnie ciebie kopytem kobyła, to e, zęby stracisz. <laughs> Bo ty trzeci raz powiedziałeś no. A ja, a, a, a ja, a ja w jakim języku mówię? Japońskim? A ja w jakim języku mówię? Japońskim, chińskim, koreańskim?
Białostocki.
Kurwa, to w burdelu.
Dzisiaj niedziela, nic nie siedzi w kuchni.
A tu w Białymstoku jest e, burdel. To jak domy publiczne, to jak chcesz, to ci mogę zaprowadzić.
No właśnie.
Nie, ty zapłacisz. E, to ona e, ma e, goryla i goryl cię z ciebie wytrząśnie. <laughs> Tak, jak do, jak do góry kopytami przewróci ciebie, to u, lepiej tam nie, po, nie podchodź. Słuchaj, taka rzecz to jest co? Dostajesz po ryju. A, a żeby ja tobie, ciebie tylko spotkał, już jeden szczekał za jedną sprawę, to dostał po ryju.
I co?
A nie muszę mówić głośno. Jest, był taki pod bramką i jeszcze świętej pamięci ci powiem, on żyje, ale powiem,
O, wiosna i odwiedzili.
mo, moje serce długo
No, dzisiaj
Ludzie
rzeczy
przyjeżdżali.
odwiedzili znajomych na cały
zapamiętuje takich fałszywych rzeczy.
Ale fajnie, że jesteś tutaj.
świat.
Co?
No. <laughs>
A z telewizji mam.
Bardzo fajnie.
My się cieszymy, my już dawno mieliśmy przyjechać, jakieś półtora roku temu.
A tu majora nie ma, ja ci już setny raz mówię.
No zawsze jest jakoś nie po drodze, nie?
Major to w wojsku.
Czasami to, to wiadomo.
No, ale teraz droga dobra jest z Warszawy.
Słucham?
No.
Pociągi jeżdżą też.
To proszę częściej przyjeżdżać, to niedaleko, dwieście kilometrów.
To nie Wojtek.
No nie tak daleko, no ale to wiesz.
A e, redaktorzy.
Ja mówię, ja z Czyżewa, to tutaj ile?
Polscy, nie japońscy, nie, nie chińscy.
Do Czyżewa blisko.
<laughs>
Ja byłem w Czyżewie.
Wys- A co tam robiłeś?
Z telewizji.
<laughs>
T V, T V, T V.
No nie mówię.
A wiesz, gdzie ulica jest?
Tak, piękne redaktorki dwie i trzech
Zarębska?
Nie, to dawno było.
redaktorów.
A. Andrzejewska, Zarębska, rondo jest.
Jak wykopiesz kanał głęboki, to będzie.
No to wszystko się zmienia. Non stop.
No.
Bierz łopatę i kop sobie.
Zakłady mięsne są.
Sokołów.
Wiesz, a przepraszam bardzo, nie łopatę, tylko sztychówkę się mówi.
Ja w Chodni Białystok robiłem tutaj.
No.
Mam uprawnienie na wózki widłowe.
Tak?
Nie, na Warmii mówiło się łopata.
Tylko wózka nie mam.
Co? <laughs>
I u nas mówili, sztychówka, e, łopata, szpadel.
Trzeba otworzyć teraz jakąś hurtownię. Pieniądze są, trzeba otworzyć hurtownię, wózki
No pewnie.
Proszę?
widłowe.
Pewnie.
A ja tak, ja ci powiem, że całe te, te biuro, wiesz, Urząd Pracy, cały te inspektor, cały te pracy, cały te napisał list,
Wolniej mów człowieku, bo e, nie paniał ja. A pan masz?
No.
cały, czy ja to ogółem prowadzę jednoosobową
To ja cię nauczę. Ja, jak po dupie dostaniesz szpadlem, to wiesz co?
tak, działalność, bo to kontrolują,
O, o.
Kontrolują, ja wiem o tym. Wiem, wiem.
No tak, bo jak się prowadzi kanał, nie?
Słucham?
No.
bo ja co miesiąc muszę rozliczać się,
To, to sprawdzają.
Zobaczysz.
płacić dla państwa.
No.
No tak.
Zobaczysz sam. Na własne oczy.
ZUS nie ZUS, całe te wszystko.
Dobra, na razie, bo ja mam od,
Jestem
Gości.
od, od redaktorzy czekają na, na wywiad.
od, jestem chyba,
<laughs>
zarabiam i płacę dla państwa, tak jak każdy
No, na razie.
Jak
człowiek z nas.
No tak.
każdy człowiek, dokładnie.